Witajcie serdecznie. Diuna Korbielów, Beskid Żywiecki, 15 maja 2024. Wizyta studyjna, pokażemy ośrodek. Planujemy przyjechać tutaj z kolonią i obozem w ferie zimowe. W pierwszym tygodniu ferii zimowych. Zapraszamy, szczegóły wkrótce. Idziemy w stronę rekreacyjną. Idziemy zobaczyć boiska. Tutaj przed nami jest powierzchnia, na której powstaje duża wiata ogniskowa. Będzie duża wiata, żeby w razie niepogody też można było skorzystać z ogniska. No i ognisko. Boisko do siatkówki, boisko wielofunkcyjne. Tam na wprost są góry. Z ośrodka mamy wejście na dwa różne szlaki. Od strony parkingu pójdziemy w górę na szlak niebieski. Od strony recepcji pójdziemy w górę na szlak żółty. A teraz pokażemy sam ośrodek. Mamy tutaj dwa baseny, zewnętrzny oraz wewnętrzny. Tam jesteśmy przed sezonem, także wszystko jest w przygotowaniu. Tutaj mamy malutki na razie plac zabaw. Tutaj mamy postawione chwilowo, tam jest duża przestrzeń, postawione chwilowo stoliki, ławeczki. Tam jest basen, który będzie czynny od czerwca. Tutaj jest przygotowane na ognisko, <clears throat> prawdopodobnie na dzisiaj. Budynek ładny. Basen, tak jak powiedziałem, będzie czynny zewnętrzny od czerwca. W zeszłym roku był czynny do połowy października. Woda jest podgrzewana i na początku października była bardzo ładna pogoda. Woda miała 33 stopnie i ludzie się kąpali. Idziemy od strony tarasu. Tutaj jesteśmy na parterze. Z każdego pokoju jest wyjście na wspólny taras, natomiast taki duży, natomiast pokoje na piętrze pierwszym, drugim mają balkony. Idziemy przez recepcję. Pokażemy, jak to wygląda w środku. Tutaj mamy do góry na żółty szlak. Przed nami góry, widoki są fantastyczne. Jesteśmy u podnóża gór.
Diuna Beskidy. Wchodzimy do środka. Idziemy zobaczyć. Na wprost jest stołówka. Tutaj zobaczcie, jeszcze się cofniemy. Tutaj można sobie posiedzieć na dworze. Zobaczymy przykładowe menu na dzisiaj. Kolonia akurat Zielona Szkoła. Dzisiaj mamy śniadanie, zapiekanki na ciepło, bufet szwedzki, obiad, zupa grochowa, kotlet mielony, kolacja na ciepło, placki ziemniaczane, szwedzki stół. Rzut okiem i idziemy dalej. Tutaj jeszcze raz z zewnątrz. Możemy wejść. Dzień dobry. Wejdziemy na pierwsze piętro. Na pierwszym piętrze mamy salę, trzy sale. Mamy salę, proszę bardzo, bilardową i do ping-ponga. Dzień dobry. Tutaj mamy salę do ćwiczeń, toaleta i siłownia. Siłownia. Idziemy teraz na dużą świetlicę. Dzień dobry. Pójdziemy na dużą świetlicę. Ona jest podwójna, to znaczy mogą być dwie mniejsze, albo dzień dobry, albo jedna większa. Za chwilę to zobaczymy. Tam jeszcze wyżej śpią pracownicy. Mamy świetlicę. Musimy sobie poradzić. Otwieramy i wchodzimy. Tutaj mamy... O, i tam w połowie drogi przechodzimy do drugiej części. Tutaj sobie możemy zasłonić i mamy dwie mniejsze lub jedną większą. Tak to wygląda. Diuna Korbielów, a tam są góry. Do zobaczenia. Zysk Biuro Podróży. Fajnie, ciekawie, bezpiecznie, fantastycznie. Basen wewnętrzny.
Wchodzimy na basen wewnętrzny. Tutaj mamy basen, mamy jacuzzi i mamy saunę suchą. Za 5 minut otwarcie, bo od 10 jest czynne.